Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z filmem pod tytułem Room Tour, taką aktualizacją. Pokażę Wam, jak wygląda mój pokój, bo też zresztą mnie właśnie prosiliście, abym trochę zrobiła taką aktualizację, więc no, zaraz zabieram się za pokazywanie, a Wy możecie jeszcze zostawić łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was do mojego pokoju, tak się on prezentuje od razu po wejściu i tutaj przy drzwiach tak naprawdę znajduje się taka wielka trzydrzwiowa szafa. No, tutaj część moich ubranek oczywiście się mieści. No, mam jak tak sobie posegregowane, ale o szafie były oddzielne odcinki, więc nie będę jakoś tak przechodziła jakby do szczegółów. No i zmierzając dalej, znajduje się też właśnie tutaj moje biurko, moje takie powiedzmy królestwo, bo dość dużo czasu jednak tutaj spędzam. Właśnie komputer, czyli coś, na czym praktycznie na co dzień pracuję. Tutaj też w rogu, jak możecie zauważyć, znajduje się też taki kosz i tam są różnego rodzaju linijki i tak dalej. To wszystko jest tak naprawdę związane po prostu z moim kierunkiem studiów, ponieważ studiuję architekturę wnętrz. Tutaj również kratka taka złota z jakimiś tam właśnie zdjęciami pamiątkowymi, tutaj też planem lekcji jakimś, lampka oczywiście, jak to na biurko przystało. No i tutaj jakieś właśnie takie delikatne dodatki, kwiatek właśnie Lego, tutaj jakiś właśnie notes, taki kalendarzyk, spinka i słuchawki. Tak właśnie wygląda z zewnątrz, jeżeli chodzi o moje biurko. Teraz Wam jeszcze pokażę tak w skrócie, co mam w szufladach. Jeżeli chodzi o tą pierwszą szufladkę, to mamy tutaj różne takie, wiecie, biurowe rzeczy, jakieś notesiki tutaj mam, też właśnie jakieś zakreślacze, cienkopisy, takie, wiecie, rzeczy do szkoły, kalkulator, jakaś temperówka tutaj właśnie, chusteczki, taśma i tym podobne rzeczy. Zamykamy tą szufladę, jeżeli chodzi o tą niżej, no to mam tak, tutaj właśnie na przykład paszport, jakieś też takie, wiecie, długopisy żelowe, tutaj moje pióro, jakieś tam, no, te na przykład z pracy, takie tam wiadomo, żeby było wiadomo, powerbank, jakieś świeczuszki, ładowarki i tym podobne rzeczy. Tutaj też oczywiście przy biurku znajduje się krzesło z taką właśnie poduszeczką, która jest z Home and You. Tam też, jak możecie zauważyć, może tak bardziej z tej strony, jak spojrzycie, jest śmietnik taki właśnie mały, on jest z IKEA oraz taka palma. Jeżeli chodzi o palmę, to jest ona w takim koszu z Homey i tam mamy właśnie taką sztuczną Palemkę. I tutaj tak przemieszczając się następnie mamy okno, pierwsze w moim pokoju, w sumie właśnie takie weluksowe i mój tutaj łapacz snów, kominek, trzy kaktusiki oraz taki dyfuzor. Pod okienkiem mam też taki dywanik właśnie. Idąc dalej jest też pufik, ten pufik jest ogólnie taki ala barankowy, on jest z Sinsaya i tutaj mam właśnie jakąś spinkę, krem do rąk oraz też pilot po prostu do telewizora. No i tuż obok, chodząc dalej właśnie mamy też taki fajny fotel, który jest z IKEA. Ten pufik też mi trochę służy taki, wiecie, ale taki stolik kawowy. I jeżeli chodzi o ten fotel, to mam tutaj taką skrzyneczkę, ona jest z Pepco beżowa. Nieraz sobie wkładam jakieś rzeczy tutaj do niej, aktualnie jest pusta. No i mam też dwie poduszki, ta z piórkami taka jest z Home and You, natomiast ta taka bardziej złota jest z Homely. Jeżeli chodzi o ten fotel, to lubię właśnie sobie na nim siedzieć, żeby chillować. Ja też mam idealnie właśnie z niego kadr na telewizor, ale też uwielbiam po prostu siedzieć na przykład z komputerem, jest mi tutaj wygodnie i tworzyć różnego rodzaju rzeczy. I tutaj kolejne okienko, kolejny velux, na parapecie tym razem taka latarenka złota właśnie, taki w sumie świeczniczek z Homely i do tego w ogóle las w słoiku, który miałam okazję sama robić osobiście, totalnie od zera, wszystko i zarówno te roślinki, i właśnie karamzyt, kamyczki, ziemię i tak dalej i sama stworzyłam tą kompozycję i go skomponowałam. Właśnie kolejny dywanik, u mnie to jest tak właśnie powiedzmy idealnie pod jednym, pod drugim oknem. No i dalej mam mojego wielkiego pluszowego misia. Tak właśnie jak wspomniałam, tutaj znajduje się Gustaw, czyli wielki pluszowy miś i on w sumie, powiem Wam szczerze, że też nieraz mi służy jako taki trochę ala puf, bo lubię sobie na przykład właśnie się tak położyć, oprzeć o niego i też jest mega wygodnie i lubię właśnie też tutaj tworzyć. Obok Gustawa tutaj mamy też przepiękną roślinkę, która jest z roku na rok coraz większa. Ten, kto ogląda na bieżąco mnie, może pamiętać, jak ona była taka malutka, a teraz już jest taka piękna, okazała. I kolejne miejsce, takie tak naprawdę też jedno z takich moich ostatnio ulubionych, właśnie takie moje królestwo, jeżeli chodzi o właśnie malowanie się, też pielęgnację i nie tylko, czyli moja toaletka. No i tutaj na toaletce znajduje się po prostu taki organizer, tu mam różne kosmetyki poustawiane. Też jeżeli chodzi o toaletkę, to ta część jest z IKEA, natomiast lustro jest zamawiane z internetu, już nie pamiętam z jakiego sklepu i krzesło tak samo było też z jakiegoś sklepu ściągane, właśnie takie fajne, przezroczyste, tak to sformułujmy. Zmierzamy powoli tutaj w stronę takiej części, takiej ala sypialnianej, tak bym bardziej to nazwała, ponieważ mamy tutaj moje łóżko i w sumie też właśnie stolik nocny. No, jeżeli chodzi o łóżko, to mam taką białą pościel, ona jest ogólnie z Homely, tutaj też właśnie leży mój iPad, mój pluszak jedyny właśnie, ja nazwałam go panią awokadziową z takich ciekawostek. No, tutaj też właśnie, tak jak wspomniałam, kapciuszki. Jeżeli chodzi o stolik nocny natomiast, to na nim właśnie tutaj mamy i jakiś kremik do rąk, spinkę, tutaj też mam właśnie jakiś kubek, no nieraz sobie lubię mieć na przykład wodę czy coś, żebym mogła popijać, ładowarkę oraz kwiatki Lego. Jeżeli chodzi o zawartość, to tak, chusteczki, moje okulary, nieraz właśnie jak już wieczorkiem, wiecie, sobie jestem po prostu w łóżeczku, to ja używam. Tutaj też jeszcze z dzieciństwa, na przykład ktoś może kojarzyć takie na przykład Top Model, tak to się nazywało wtedy? Chyba tak. No takie wiecie, do jakby Do ubierania, do rysowania. No, co my tutaj dalej mamy? Mój ulubiony masełko kokosowe właśnie z Pinka z Victoria's Secret. Też bransoletka, te takie kokardki, wosk do kominka, jakaś chusteczka do okularów. Tutaj też pasek na zmianę do zegarka, do Apple Watcha, jakieś tabletki, wiecie jak to jest, mgiełki, no to jakiś też perfum. Tutaj właśnie jeszcze etui mam na zmianę, takie fioletowe. Przechodzimy do tej dolnej szuflady. W takim pudełeczku mam różnego rodzaju herbatki. One są takie, wiecie, kule i one tak rozkwitają. Tu mam właśnie jakąś taką, tu mamy jeszcze jakieś inne. No ja uwielbiam je w okresie właśnie jesienno-zimowym. Tutaj zapach do szafy, te żele antybakteryjne, tutaj jeszcze więcej herbatek różnych takich ciekawych. No, idziemy dalej. Tu mam też jakieś statywy, tu jest też na przykład mikrofon, no i tym podobne rzeczy związane z nagrywaniem. Tutaj też etui na przykład jeszcze takie, zegarek, tutaj też jakieś pudełko akurat od perfum, chusteczki w ogóle tutaj na dole widzę. Tylko właśnie od biżuterii tutaj mamy Stousa, tu właśnie też widzę, proszę bardzo, z Pandory, jeszcze tutaj mamy, tutaj końcówki na zmianę, etui też na telefon, tu jeszcze takie nakładki, obiektywy na aparat, tu właśnie z balu na przykład, no to tam wiecie, ósmoklasisty taki filmik na pamiątkę, no tutaj też właśnie do czytania, no i coś jeszcze jest na dole. I tutaj jeszcze na dole taka książka pamiątkowa ze zdjęciami. Mój pokój jest tak fajnie podzielony i mam też takie jakby okienko, tak to nazwijmy. I tutaj od tej strony mam też taką właśnie firankę powieszoną. No i tutaj też właśnie na tej części mam ramkę z paroma zdjęciami, właśnie mój piesek Poli, tutaj jakieś właśnie z Ustki, z Warszawy, tu akurat z Ustki, tutaj też właśnie jak nagrywaliśmy odcinek do Mai właśnie w ogrodzie, w ogóle jestem tutaj taka słodka, malutka. No możecie sobie zauważyć, jak wyglądałam właśnie, jak byłam <laughs> młodsza. Tak na pamiątkę wisi tutaj to zdjęcie. Chodzi o oświetlenie, to w tej części mam właśnie dwa takie halogeny złote, no takie dwie kostki. Coś, o czym marzyłam w moim pokoju i mam wielkie lustro tak naprawdę od samej podłogi do samego sufitu i też tutaj mamy taki jeden halogen złoty i identyczny jest również w tej części, w tym takim jakby okienku, jak Wam mówiłam. Obok mamy też właśnie roślinkę takiego sztucznego monstera w złotej doniczce i jedno i drugie jest z Ikei. I przechodząc dalej mamy już taką witrynkę. I tutaj jeżeli chodzi o nią, to ona ma właśnie górną część z takimi szybkami, dolna natomiast nie. I tak pokrótce to kosze są z Homli, ramka z Homli, literka B z Ikea, właśnie taka, tu mam różne książki. No i tutaj jest Instax, tutaj jest też taka drukarka od Instaxa, że mogę sobie zrobić telefonem zdjęcie i po prostu wydrukować właśnie w tej takiej formie. Też taka, jakby taki ozdobny wazonik, on jest chyba z Tigera. No i wielki złoty ananas, który jest również z Homli. W szufladce natomiast jest część taka związana z moim 3D penem, kto jest dłużej 3 może już kojarzyć i to jest właśnie ten 3D pen oraz różne materiały do tego. To jest długopis po prostu, który działa jak drukarka 3D.
A tutaj w tej obok mam różne takie pierniki, w sumie ja sobie to tak posegregowałam, że tu mamy właśnie kredki, mamy mazaki, tu mamy na przykład ołówki, tutaj też są jakieś takie, no, tym podobne rzeczy, takie wiecie, jeszcze z Tigera, kto pamięta te czasy. No i tutaj mam po prostu pochowane, mi się też to nieraz na studiach przydaje. Tutaj mamy różnego rodzaju takie książki, na dole też są jakieś gry planszowe, no i tak dalej. To okienko od drugiej strony, tak jak wspominałam już, halogen, tu jest ta, jeszcze od tyłu widać taka firanka, tam też trochę prześwituje ta część właśnie z łóżkiem. No i tutaj jeżeli chodzi o ten kącik, to właśnie mam postawiony taki ozdobny, to jest ogólnie z Homi, taki czarny domek, taki w sumie świecznik trochę. W ogóle z ciekawostek mam tam takie fajne złote brokatowe świeczuszki. Tutaj też właśnie jakieś akurat zakupy z Victoria's Secret. I przechodząc dalej, znajduje się szafka właśnie z telewizorem, o którym już wspominałam tutaj, opowiadając Wam też o fotelu, bo tutaj jest właśnie mój telewizor. No i oczywiście nad nim wielki napis Dream Big, czyli miej wielkie marzenia, totalnie mnie to opisuje, utożsamiam się z tym i uwielbiam właśnie to, a dodatkowo jest to właśnie Ledon, który po prostu świeci. I jeżeli chodzi o tego Ledona, to tutaj mam właśnie do niego pilota i mogę sobie tutaj regulować właśnie, czy ma jaśniej, czy ma ciemniej, włącz, wyłącz i tym podobne rzeczy. Mamy właśnie pod telewizorem szafeczkę, z tej strony dekoder i tu właśnie też jest pilot do dekodera, ten od Ledona. Obok mam etui akurat od mojego MacBooka. Zawartość szuflady, no to tak, tutaj mam jakieś kosmetyczkę, no różnego rodzaju rzeczy, tutaj właśnie też pudełka od Instaxa, drukarki, świeczuszki, tutaj też te klisze, tutaj na przykład jakiś wosk do kominka, jakieś etui, piórka i tego typu rzeczy, jakieś lampki. Tutaj natomiast mam wszystko związane z włosami właśnie i jakieś takie, wiecie, karbownice, tutaj też jest moja suszarka, no, prostownica tutaj też, no, schowana, co my tutaj mamy? Właśnie te takie dwie szczotki prostujące, tutaj też jest właśnie do loków i mam tego trochę, ale w sumie mam też Dysona, co prawda nie u siebie w pokoju i w sumie go jakoś najbardziej lubię. Tak jak już się tutaj przemieszczamy pomału coraz bardziej w tą stronę, to tylko wspomnę, że trzeci rodzaj oświetlenia, ponieważ nie mogłam się zdecydować, jak wybierałam, i tu mamy takie właśnie kwadraciki z takich listew LEDowych i one właśnie też bardzo fajnie wyglądają i te oświetlenie u mnie w pokoju też tak dodatkowo dodam, że oddziela różne strefy, bo jakby każda strefa po prostu ma inne. No i tutaj mamy włącznik właśnie światła. Jak wspominałam, trzy rodzaje oświetlenia, mamy trzy takie kółeczka, ja mam akurat taki dotykowy, więc po prostu sobie tak możemy klikać. Zegar, który mam nad drzwiami. No i tak prezentuje się właśnie mój pokój. Tak on na dzień dzisiejszy wygląda. Możecie pisać, jak Wam się podoba, możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!